Zabita nagrzewnica Passat B5 1.9. Tutaj przewód od pralki, tu zasilający. Idzie do pompy, to jest pompa do oleju, do wody, do ropy, do benzyny. No i tu będzie pojemnik, a do pojemnika będę wlewał taką mieszankę. Tu jest ocet 10%. Tu też już część jest w nagrzewnicy. I to jest wymieszane razem z takim płynem. Już raz przedmuchałem. I tu jest w środku, to nie jest już czyste, tylko to jest w środku taki jakiś brud metaliczny, nie wiem, tak jakby coś się już rozpuszczało. Teraz wszystko podniosłem do góry. To nie jest ciepłe, szukam teraz sposobu, żeby to podgrzać. Tam jest już ten płyn z octem w nagrzewnicy. Poczekam trochę i znów włączę. Drugie odpalenie. Teraz chodzi jeszcze bez podgrzewania. Tutaj przetnę rurkę i wstawię miedziankę. I wtedy dam jeszcze palnik. Cały czas płuczę. Może coś z tego będzie.